Czołem widzowie, krótka przerwa była z filmikami, recenzjami głównymi, bo byłem w Kaliszu, wiedzieli o tym widzowie śledzący mnie na fejsie, Instagramie i powiem wam, mega poniosły się posty na tych serwisach, po ponad dwa tysiące ludzi dołączyło na fejsa, Instagrama i to cieszy, ale ja wrzucam to, żeby dostać wasze rekomendacje. Pierwszym lokalem, który odwiedziłem w Kaliszu, był Euro Kebab i powiem wam, mięso wołowina to kula, ale w końcu przyrządzony był tak, jak robi się to w tureckich knajpach. Zachodzę na miejsce, dużo przestrzeni tam nie ma, ale zjadłem w lokalu, zamówiłem tortillę z wołowiną za dwadzieścia dwa złote i czas oczekiwania to dosłownie minuta. Pan Kebab Master uwinął się z tym w trymiga, bo kebab nie jest przypiekany na opiekaczu w końcowej fazie, tylko pan podgrzewa placek przed nałożeniem składników i dzięki temu z warzyw nie zrobiły się ciepłe kluchy i to serio robi różnicę. Tak to placek nie jakiś duży, ale zjadłem ze smakiem na ocenę sześć i pół, czyli zostawiam maksa dla, dla lokalu z kulami mocy. Mięso słonkawe, ścinane przed podaniem, soczyste jak na kulę to bardzo w porządku. Sos mieszany polecaliście pomidorowy, wziąłem go, smaczny, ale i ostry też fajnie kąsał, nie za mocno, ale czuć go było w trakcie jedzenia i ogólnie ten lokal broni się smakiem, mimo że wołowina to mielonka. Tak jak mówiłem wcześniej, warzywa niezaparowane, nie przechodziło to ka-, nie przechodziło to kapustą, tortilla miękka i smaczna, ja lubię ją bardziej niż pitę, zatem zasłużona ocena sześć i pół wjeżdża, a siódemka to już dla kebabów kraftowych. Wrzuciwszy foto szyldu na moje social media, fotki te zgarnęły dużo reakcji i komentarzy. Euro Kebab w Kaliszu to miejsce lubiane, jak ktoś ciekawy, to z tego miasta będzie dziesięć filmików, które teraz będę wrzucał przez następne dwa tygodnie. Pozdro, sześć i pół na dziesięć.